Witam Cię, Martusiu, moja ukochana. Widzisz, jak bardzo mi na Tobie zależy. Ty dobrze wiesz, o co mi chodzi, dlaczego jestem tak ubrany. To my tylko wiemy we dwoje. I to jest kolor miłości, czerwony. Dlatego założyłem czerwony kolor dla Ciebie. Żebyś widziała mnie w tym kolorze. Tylko zobacz, jak się do Ciebie przybliżę, żebyś widziała mój kolorek. Kochanie, bardzo Cię kocham. Pamiętaj o mnie tylko. Ja Ciebie nie zdradzam. I nie mam zamiaru Cię zdradzić. O to, że ząbków nie mam, to mały precz, to jest nieważne. To, co ludzie opowiadają, to jest nieważne. Ważna jesteś Ty i ja. No, my dwoje się liczymy tylko. No to pozdrawiam Cię, kochanie. Całuska masz ode mnie. Bardzo Cię kocham. Ciebie tylko jedną, Martusia. Nie jakieś inne kobiety, tylko Ciebie jedną kocham. Bardzo Cię pragnę, bo jesteś jedyna i niepowtarzalna moja żoneczka. Nie do zastąpienia. Bardzo Cię kocham. I pamiętaj o tym, że tylko ja Ciebie kocham. Żaden inny facet nie da Ci taką miłość, jak ja Ci dam. Romantyczną, prawdziwą miłość.